100 najpopularniejszych słówek języka angielskiego.
Część pierwsza.
O.
About, about, about.
O. Wszystko, wszyscy.
All, all, all.
Wszystko, wszyscy. I, A.
And, and, and.
I, A. Są.
R, R, R.
Są. Jako, jak.
As, as, as.
Jako, jak. Na, w, u.
At, at, at.
Na, w, u. Być, bądź.
Be, be, be.
Być, bądź. Był, była.
Been, been, been.
Był, była. Ale, jednak, oprócz.
But, but, but.
Ale, jednak, oprócz. Przez, u, przy.
By, by, by.
Przez, u, przy. Dzwonić, nazywać.
Call, call, call.
Dzwonić, nazywać. Móc.
Can, can, can.
Móc. Przyjść, przyjechać.
Come, come, come.
Przyjść, przyjechać. Mógł, mogła, mógłby, mogłaby.
Could, could, could.
Mógł, mogła, mógłby, mogłaby. Dzień.
Day, day, day.
Dzień. Zrobił.
Did, did, did.
Zrobił. Robić, czynić, zrobić.
Do, do, do.
Robić, czynić, zrobić.
W dół.
Down, down, down.
W dół. Każdy.
Each, each, each.
Każdy. Znajdować, odnaleźć.
Find, find, find.
Znajdować, odnaleźć. Pierwszy, najpierw.
First, first, first.
Pierwszy, najpierw. Dla, za.
Four, four, four.
Dla, za. Od, z.
From, from, from.
Od, z. Dostać, zdobyć, otrzymać.
Get, get, get.
Dostać, zdobyć, otrzymać. Iść, pójść.
Go, go, go.
Iść, pójść.